Siemanko, siemanko, z tej strony Kapturnik i witam was w kolejnym odcinku z Reaction to. Tym razem będziemy reagować na odcinek dwunasty A H S autorstwa Illyry. Yy, powiem szcz- szczerze, słyszałem już o Illyrze yy, od Kacperkowskiego, bo on mi mówił, że podobno on był jego inspiracją, jak dobrze pamiętam, taką pierwszą. Yy, I się mnie zapytał dzisiaj, czy ten, czy bym nie mógł nagrać yy, właśnie odcinek z Rivalry, czyli tego odcinka A H S, ja tak będę to nazywać A H S, nie? Stwierdziłem, dobra, okej, tylko potrzebuję jego zgodę. Yy, powiedział, że się zgodził, okej, dobra. No to cóż, będziemy sobie oglądać. I cóż, jeżeli chcecie więcej odcinków, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie być na bieżąco, sub z dzwoneczkiem. Jeżeli jakimś cudem Illyra ty to oglądasz, to powiem szczerze, nie wiem, jaki ty mapping robisz, ale skoro jesteś top cztery, jesteś czternasty w polskim mappingu, to podejrzewam, że robisz już nawet porządnie. <laughs> Nie wiem, ja się tam nie znam na tym mappingu, ale cóż, lećmy. Czekajcie, tylko reklama oczywiście. Jak zawsze. Dobra, po reklamie. Zobaczmy, są te, te wsp-, wsparcia. Okej. White Sun. Aha, okej. On tu ma jakieś rozplanowane, widzę. Hmm. Nieźle, start już mnie zadziwia, szczerze. <laughs> Lecimy. Zobaczmy, zobaczmy. Jest Illyra. Jeżeli źle czytam nick, to sorry. U, mapka niezła. Przegraliśmy z Ameryką. Nie mam pojęcia, jak mamy się podnieść z takiej wojny. Muszę przekonać więcej państw, inaczej tego nie wygramy, co nie? Peru, wszystko ok? Dobrze się czujesz? Powiem tak, bole ciekawe. Ciekawe. W ogóle powiem szczerze, te bole wyglądają genialnie. Po prostu przegenialnie. Już na start mówię. Dobra, ale idziemy dalej. Hmm. Tylko że nie chciałem wplątywać Boliwii do tego. Peru, słyszysz mnie? Coś nie tak? Proszę idź sobie, proszę idź sobie. Jak będę nie będziecie mnie lekko, lekko słyszeć, to, to szkoda, to trudno. W takim razie proszę, wysłuchaj mnie, dobrze? Chcę cię bardzo przeprosić, Peru, za to wszystko, co tobie powiedziałem ostatnio. By the way, nie znam fabuły całej, bo <laughs> po prostu włączyłem ostatni film. Ale spoko, nadrobię to, obejrzę wszystko od początku, bo szczerze chcę poznać fabułę całą. Bo... Dobra, po prostu będę. Oglądajmy. Nie potrafiłem zrozumieć, czemu tak bardzo zależało ci na ochronie Brazylii, lecz teraz chyba to widzę. Brazylia razem z tą próbowała powstrzymy, powstrzymać te monstrum na północy, co nie? Wiedzieliście, że tak się stanie, że U R A upadnie, wpadnie w szał. Chciałeś mnie po prostu chronić, zrzucając cały ciężar walk na siebie, tak?
Nie wiem w stu procentach, jakie są twoje cele, Peru, ale to musi być to. Zawsze taki byłeś, zawsze dbałeś o innych lepiej niż o siebie. Dlatego dałeś się podbić Brazylii, bym mógł być wolnym. A bycie wolnym oznacza podejmowanie samodzielnych decyzji. Ja mam dość jedzenia, siedzenia w ciszy i chcę wam pomóc. Chcę ci pomóc dźwigać ten ciężar. Chcę się pozbyć Ameryki. Więc proszę, nie odrzucaj mnie. Boliwio. Dobrze wiesz, że nie chcę. Ty byłeś tą osobą, która mnie wyzwoliła, która dała mi wolność, która wspierała mnie w moich trudnych chwilach. Dlatego nie zatrzymuj mnie i pozwól mi podejmować decyzje. Pozwól mi, pozwól mi walczyć u twojego boku. Hmm. Masz rację, nikt nie powinien ciebie zatrzymywać. Zaakceptuję cię, ale proszę, nie rób nic głupiego. Dziękuję, dziękuję ci z całego serca, Peru. Hm. Fajnie to wyglądasz. Razem na zawsze? Hmm. Razem na zawsze. Ale co się wpląta? Jakbyś zapisał jego imię w notatniku śmierci. Z drugiej strony będziemy go potrzebować. Pomoże mi z produkcją naszej nowej broni. Co dokładnie planujesz nam stworzyć? Hmm? Wciąż jestem państwem pro progresywistycznym. <laughs> Nie umiem tego przeczytać. Moim docelowym pragnieniem jest dalszy rozwój i to właśnie próbuję robić. Ameryka ma więcej ludzi, więcej sprzętu, większą moc. Ale my będziemy mieć lepszą technologię. Ta muza też pasuje ideolo. Niedługo zacznę loty na Marsa w poszukiwaniu surowców. Byłbym pierwszym krajem, który tam by poleciał. W międzyczasie wymyślę nową technologię do naszego uzbrojenia. I żadna Ameryka nas nie powstrzyma. Uuu. Nie dość dostał jakiś ten, jakaś taka luneta czy coś w tym stylu. Mhm. Nieźle. Wow, cudownie. Jesteś niesamowity, Brazylio.
Oczywiście, że jestem. Moja ideologia jako jedna z nielicznych działa. Hmm. To po prostu musi zadziałać. O, reklama się pojawi zaraz. Dobra, to czekaj ta chwilę. Dobra, jesteśmy. To po prostu musi zadziałać. Mhm. I Rivalry. Rivalry. Nieważne. Przenosimy się do Afryki. Okej. Hmm, żałosny opór stawialiście. Choć z drugiej strony nie ma, nie ma co się dziwić, byliście zaskoczeni. To możemy jednak uznać, że walczyliście nawet dobrze. No, ale żeby Imperium Piasków tak łatwo pokonać? Trochę przykre. Ludzie się dowiedzą, że jestem niewinny. To, że udało wam się okłamać cały świat, nie znaczy, że utrzymacie to na wieki. I osobiście tego dopilnuję. To jest takie małe? To trochę podejrzane, że teraz anektujecie nasze terytoria, hm? Dlaczego nie powstaną nowe państwa? Hmm? Ja musiałem cofnąć, bo nie zdążyłem przeczytać. Whatever. Tutaj musimy was zmartwić, ale nie planujemy trzymać tego sekretu zbyt długo. Mamy praktycznie wszystko przygotowane. Afryka będzie nasza. Ponieważ mamy wsparcie od Ameryki. To przykre, że nie zobaczycie naszego wspaniałego dzieła. Zapewniam, że to będzie coś pięknego. Teraz niestety pora na waszą śmierć. Uh-oh. Ja... Py. Nie znajdzie... Nie znajdziesz nas tak łatwo. Cholera, uciekli. Teraz Maghreb? Maghreb, okej. Czaj. Na razie powiedzmy reszcie, że ich zabiliśmy. Musimy się także przygotować na możliwą wojnę, gdy od... odkry... odkryją, co się dzieje. Zaanektują ich ziemię, jeśli pozwolisz. Możesz brać. Nie chcę tworzyć sobie więcej problemów. No i tak z automatu. Okej. Przegrałem. Nie umiałem utrzymać Afryki w spokoju. Muszę sobie znaleźć inne zajęcie, bo obecnie mi nie wychodzi. Etiopio, tak bardzo chciałbym z tobą pogadać. Szkoda, że już nigdy nie będę miał okazji tego doświadczyć. Okej. I tu, tu przechodzimy do rozdziału Oceanic Space Artificial Music. Okej. Co powinienem teraz zrobić, Tybet? Wszyscy moi przyjaciele już nie żyją. Bangladesz zamordowany przez Indię.
Birma, cokolwiek co tam Tauret z nią zrobił, ale patrząc na to, co nie znalazły, to mogę uznać, że nie żyje. A ty? Ty zostałeś podbity przez naszego ukochanego bohatera Azji. Nigdy bym sobie nie wyobraził bardziej ironicznej śmierci. Dlatego powiedz mi, świecie, co mam niby zrobić? Ech, czuję twój ból, Pakistanie. Co to? Nippon? Lol. Sam utraciłem wszystkich moich przyjaciół. Aha, i tutaj widzę, Korea się zjednoczyła w pewnym sensie. Whatever. Oglądajmy dalej, bo jeszcze trochę czasu. A czasem nie się liczy. Kanada, Ameryka, Brazylia. Lub kiedyś sam Qing. Lub Manchukuo oczywiście. Jezu, jakie Chiny ma rozległe tereny w ogóle. Wszyscy od, się ode mnie od, obrócili. I widzę, że rozmawiamy w tym samym języku. Dlatego więc nie zawrzemy małego układu? No tfu, dlaczego więc nie zawrzemy, dlaczego więc nie zawrzemy małego układu? Ci socjaliści oraz Qing powinni, powinni pójść do piachu, co nie? Tak, tak, tak. I że wszystkich krajów świata masz wybrać niby Pakistan? Powiedz, powiedzieć, że ci nie ufam, to wręcz za mało. Ach, wiedziałem, że to powiesz i przygotowałem na to mojego asa w rękawie. Rozmawiałem z Tybetem już przed jego śmiercią. Kazał mi dostarczyć tobie pewien liścik. Sam Tybet pomógł mi w zdobyciu surowców, aby zrealizować mój tajny projekt, więc skoro on mi zaufał, to czemu ty nie? No dalej, przeczytaj to, co tam jest napisane. Tak czyta? Przeczytał pewnie i taki szok. O, to jest. O, i zaczyna się Call of Duty World at War, Russian Theme, okej. Pakistanie. Cieszę się, że jesteś w stanie to przeczytać. Przepraszam, powinienem być lepszym przyjacielem przez te wszystkie lata. Przykro mi, że musimy się rozstać już teraz, że zostałeś właśnie sam. Pogadam z Bangladeszem w niebie, jeśli takowe w ogóle istnieje. Powiem mu o wszystkich rzeczach, które dokonałeś. Na pewno będzie z ciebie dumny. Okay. Lecz ty wciąż musisz załatwić tutaj kilka spraw. Qing nie zabije ciebie. Przyłącz się do niego i pokonaj tych komuchów. Zażył od nieznaną, on nieznaną substancję w dwa tysiące drugim roku. Próbował ocalić Rosję przed śmiercią. Stracił jednak wspomnienia, choć chyba trochę już odzyskał, bo znów zaczął się tytułować bohaterem. Twoim zdaniem jest, jest mu przywrócić mu pamięć. Nie wiem jak, ale powinno być to możliwe. Musisz odnaleźć Tauret. Tylko on pewnie będzie wiedzieć.
Mam nadzieję, że sobie z tym poradzisz, Pakistanie. Wybacz, że zostałem ciebie z tym wszystkim. Powodzenia, przyjacielu. Pozwól Quingowi znów cieszyć się z jego ulubionego serialu. <laughs> Dobra. Do widzenia. I to jest jego cały list. Okej. Kminie, kminie. Przeczytał pewnie. Dobrze. No i jak? Przekonałem cię? Nippon mówi. Tybet. Tak, Nipponie. Zgadzam się, ale... Mamy przywrócić wspomnienia Quingowi, a nie go niszczyć. Jak tam chcesz, mi tam obojętnie. Być może jednak trzeba będzie zmienić podejście wobec Qing. Jak coś zaczynam, to przepraszam. Wiem. <laughs> To będzie coś pięknego. Czekaj, co? Bo tak nagle przewinęło się jedna informacja, wait. Dlaczego by nie wywołać konfliktu Qing versus Ameryka? I nagle zniknęło. Dobra. I to jest końcówka, jakby nie znam końcówek y, Illyry. Tak, to jest końcówka. Powiem tak, Illyra. Jeżeli to oglądasz, to naprawdę zarąbist, zarąbiście ci to wychodzi. Zarąbiste te bole, zarąbiste ci się mapy wychodzą, zarąbiście konflikty, wszystko zarąbiście. Normalnie trzynaście na dziesięć. Ocena u mnie trzynaście na dziesięć, po prostu przegenialnie to robisz. I powiem tak, jeżeli, jeżeli chcesz, że na przykład zrobię więcej reaction, to możesz mi pisać na Discordzie, ale to tylko wiesz, jak będziesz miał czas, to tam możesz napisać. Ja nie zmuszam. I cóż, dzięki za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie być na bieżąco z kolejnymi filmami, zostawcie suba z dzwonem. Wpadnijcie do Illyry, bo on naprawdę kozacki mapik robi. Nie dziwię się, że ma sześć przecinek sześć, no, sześć przecinek sześć tysiąca subów w sumie. Nie dziwię się, skoro tak zarąbiście to wychodzi, więc wpadnijcie do niego, obejrzyjcie sobie, jak to wygląda. Wpadnijcie też do kolegi Kasperkowskiego, bo on też robi mapping i w piątek, taki, taka mała rzecz, będzie kolejny odcinek z mappingu, ale nie powiem z czego. To musicie jego śledzić na bieżąco. No i cóż, dzięki za obejrzenie, trzymajcie się i cześć!